Cześć! Wczoraj premierę miała beta dla preorderów Warhammer czterdzieści tysięcy Darktide i nie powiem, wczorajszego dnia, jak może widzieliście na moim filmiku, byłem bardzo zawiedziony tym, jak gra chodzi. Klimat ma rewelacyjny, ale jej płynność była zatrważająco słaba. Na całe szczęście Nvidia dość szybko zareagowała i dzisiaj wyszły na GeForce Experience nowe sterowniki do kart Nvidia. Przystosowane chyba pod Darktide, bo gdzieś tam mi mignęła, e, grafika z tą grą, ale chcę tylko powiedzieć, że sterowniki zmieniły bardzo, bardzo dużo i w końcu dzisiaj mogłem pograć, e, w Darktide w miarę normalnych warunkach. Gra osiągała już normalne klatki, nie jest to jeszcze stan idealny, bowiem żeby osiągnąć taką płynność gry, jaką widzicie na ekranie, no to musiałem zoptymalizować ją w GeForce Experience i niestety zakończyło się to tym, że gra w-, jest ustawiona na detalach medium high, tak? Nie są to wysokie detale, są to detale średnie, ale przynajmniej da się już w to grać. Także jeżeli złożyliście preorder na tą grę i mieliście problem z płynnością, e, wczoraj, no to zachęcam do tego, żebyście dzisiaj też po aktualizacji sterowników spróbowali, bo już ta gra chodzi lepiej, już da się w to grać, już przeszedłem pierwsze misje w tej grze i powiem tak, jestem zachwycony samą grą i gameplayem. Jest to dopracowana wersja, e, gameplayu z Vermintide i Vermintide dwa, które to studio wcześniej wydało. Gra się w to rewelacyjnie, klimat jest absolutnie mistrzowski. Tak ciężkiego, grimdarkowego klimatu Warhammera czterdzieści tysięcy to nie widziałem dawno w żadnym tytule wydawanym spod tego szyldu. Gameplayowo niewiele się zmieniło od Vermintide, ale mimo wszystko, e, przerzucenie tego gameplayu na uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy zmienia bardzo dużo i gra się w to rewelacyjnie. Sam Vermintide znudził mnie po jakichś dwudziestu godzinach, a tutaj po jakichś trzech, czterech, które mam aktualnie przegrane, mam tylko ochotę na więcej. Gra ma jeszcze dużo bugów, można nieraz zauważyć dużo modeli wrogów, które się zacinają, tekstury nie do końca się wczytują i tak dalej, ale mimo wszystko jest progres, który napawa mnie nadzieją, że na trzydziestego listopada, kiedy będzie oficjalna premiera tej gry, możemy się spodziewać, że będzie o wiele lepiej niż było to wczoraj. Yy, W grze jest jeszcze bardzo dużo do odkrycia. Na razie grałem tylko jedną klasą, jest to Sharpshooter, imperialny strzelec. Mm.
Sam y, hub Morning Star, czyli ogromny statek Inkwizycji, z którego korzystamy wylatując na misję, jeszcze ma wiele do odkrycia przede mną. Jeszcze nie odkryłem wszystkich tych rzeczy, które tam da się odblokować, ale już mogę powiedzieć, że gra mnie wciągnęła, wygląda rewelacyjnie. Mam nadzieję, że jeszcze nad optymalizacją będą srogo pracować twórcy gry, ponieważ jest jeszcze dużo do poprawy, ale pomimo, w porównaniu z tym, co działo się wczoraj, granie dzisiaj naprawdę sprawiało mi przyjemność, także jeżeli macie Darktide zakupiony w preorderze na Steamie, instalujcie. Jeżeli ktoś chce ze mną pograć, zapraszam na Discord Czarnej Polski, ponieważ jest w co grać, jest gdzie palić heretyków. Także trzymam kciuki za twórców, żeby jeszcze przez te dwa tygodnie pracowali nad tytułem tak, żebyśmy trzydziestego listopada wszyscy zebrali swoje boltery, zebrali swoje chainswordy, power swordy i wszystko inne, co jest dostępne w tej grze i razem uratowali Hive City z rąk herezji.